Cześć kochani, cześć gwiazdy, witajcie na kanale Kinga Fortissima. Słuchajcie, byłam na wystawie Moniki Sosnowskiej pod koniec października w warszawskiej Zachęcie. To były już dosłownie ostatnie dni tej wystawy, ponieważ to była nasza rocznica ślubu. Byliśmy tam z Piotrkiem dosłownie na chwilę. To stwierdziłam, że no brak czasu, więc nie będę nagrywała i tą wystawę zgrałam tak jakby tylko dla siebie, czyli po prostu od wejścia coś tam sobie nagrałam sobie, jak się przechodzi, bo no, była to wyjątkowa, bardzo duża i bardzo, bardzo, bardzo spektakularna wystawa. Także chciałam po prostu to sobie zachować. Natomiast stwierdziłam, że głupio by było się tym nie podzielić. Także ta wystawa będzie zupełnie inaczej pokazana, bo film jest w całkowitym... Zabijesz się, kocie. Bo film jest bez komentarza. Komentarz będzie tutaj, takie słowo wstępne. Natomiast później chciałam, żebyście po prostu zobaczyli to w zupełnie nowej konwencji, w sensie mój film w nowej konwencji, czyli tak, że po prostu będziecie tą wystawę oglądać tak, jakbyście byli sami w muzeum. Czyli bez komentarza, po prostu wchodzimy, idziemy i śledzimy. Monika Sosnowska jest absolutnie znakomitą, cudowną, doskonałą artystką. Ja pierwszy raz taką dużą, naprawdę wielką jej pracę, jej instalację widziałam na Biennale w Szarży parę lat temu. To było absolutnie spektakularne, przepiękne, jeszcze w takim bardzo, bardzo jasnym wnętrzu. Taka ciemna konstrukcja robiła naprawdę piorunujące wrażenie. Zaczęłam się tą artystką interesować, staram się podążać jej śladami. Doskonała, taka bardzo żartobliwa i fantastyczna jej instalacja jest w Fundacji Galerii Foksal. Pokazywałam Wam ją w filmie bodajże z Warsaw Gallery Weekend z zeszłego roku, czyli z 2019, już z zeszłego, bo to za chwilę będzie 2 lata. I no, Monika Sosnowska jest wyjątkowa. Monika Sosnowska co robi? Ona robi ogromne, przeskalowane obiekty. Oczywiście robi też trochę mniejsze, także jeżeli jesteście kolekcjonerami, jesteście zainteresowani, to można też. Monika współpracuje z Fundacją Galerii Foksal i można też kupić mniejsze obiekty, takie, które się zmieszczą do dużego domu. Natomiast generalnie robi wielkie, przeskalowane dekonstrukcje architektury, taką architekturę wywróconą na drugą stronę, architekturę, która jest odarta z betonu, która jest odarta ze wszystkich dodatków, a zostaje tylko ta najważniejsza część, ten szkielet taki, ten kręgosłup, ten kościec po prostu jakby. To są bardzo, bardzo wyjątkowe instalacje. Doskonała też Moniki instalacja jest w Muzeum Susz.
U pani Grażyny Kulczyk. Też pokazywałam Wam ją w filmie, w którym oprowadzałam Was po muzeum.
I praca jednej z moich ukochanych artystek, Moniki Sosnowskiej. Dekonstrukcja architektoniczna schodów, czyli specjalizacja Moniki.
Także, no cóż, zapraszam. Słuchajcie, tyle tytułem wstępu. Doskonała artystka, doskonała rzeźbiarka, doskonałe prace. Mam nadzieję, że taka forma zwiedzania też Wam się spodoba, tym bardziej, że...
No i co, kochani, jak się podobało? Mam nadzieję, że było ok. To było takie bardzo pewnie osobiste odczucie, no bo bez tego głosu komentarza, z tym ja specjalnie nie dałam żadnej muzyki. Było to takie doświadczenie surowe, jakbyście sami byli w muzeum i sami tę wystawę zwiedzali. Mam nadzieję, że taka forma też Wam się podobała i było ok. Ściskam Was mocno, pozdrawiam, pa!